Siemano, z tej strony Czerwony Pingwin, jesteśmy w Makaronerii, a ze mną jak i makaron y, bolognese, duża porcja, dwadzieścia siedem złotych, jak i największa nowość Born in Hell, to jest light wersja, młodsza siostra Born in Hell, piekielnie smaczna, słodycz dla śmiertelnie i mniej wprawionych fanów ostrości. Ściąga jest troszeczkę ciężka dla mnie. Habanero czterdzieści procent, chipotle czterdzieści procent, pomidor suszony, melasa, grillowany czosnek, imbir, sól, przyprawy, witaminy C może zawierać, to oczywiście ostrzeżenie o selerach, ziarnach zbóż i tak dalej. Produkt, produkty oznaczone pochodzą z naszej własnej. Sosy są rze- rzemieślnicze, sosy są zrobione przy współpracy Pixi Peppers i Helskiego Burgera. Czekałem na ten sos, nie powiem, że nie. Nie wiem, co tu jeszcze pokazać. Etykieta jest bardzo ładna, jest bardzo dużo szczegółów, ciężko ją jest w ogóle gdzieś pokazać, bo nie da się wszystkiego objąć jednym tak jakby ujęciem. Mówił Pixi, żeby mocno potrzepać. Miałem przeczytać jeszcze ściągę od niego, ale już brakło czasu. W zapachu od razu czuć już super hoty, chociaż na pewno przy tym mocniejszym nie ma Caroliny Reaper. Jest coś innego. Niespodzianka dla Was. Tutaj skład przeczytałem. Tutaj jest jedynie hab-, habanero, więc go czuć. Ja najpierw spróbuję, spróbuję tego pysznego bolognese. O, jeszcze gorący czekał, a i tak będzie gorąco. Chyba konsystencję będę musiał zepsuć. Przecież ja z tej strony chcę. Mm, naprawdę gorący. No, zapach habanero. Ja weźmiemy moją łyżkę. Słyszałem, że mogą być problemy z dozowaniem. Jestem jedną z pierwszych osób, więc czuję, że będzie problem. No, jest to raczej pulpa, nie sos. Ups. Wstanę, żeby pokazać, więc nie będzie trzeba następnym razem pokazywać. Tak wygląda, no po prostu bardziej pulpa pomidorowa niż sos. To świadczy o bardzo dużej ilości papryk w sosie. I tutaj już sobie dozuję. Próbuję tą część chociaż wymieszać. Gdzieś na połowę podzielić. Ten ser pewnie poleci na jedną stronę. No, szkoda tego sera, ale delikatnie już go czuć na kącikach ust, na języku, ale minimalnie, przyjemnie. No jest pikantny. Jak na ten lżejszy sos, to naprawdę jest pikantny. Dość intensywny. Z tego co słyszałem, ludzie właśnie go też do bolońskiego porównują. I w ogóle opowiedział mi Pixi, że to jest taka mieszanka wszystkich trzech rodzajów styli, że ciężko go właśnie opisać i skupić się tylko na jednym. Ale mówił, że sos jest typowo do burgerów i makaronów. No więc jesteśmy przy makaronie. Ale się bawię z tym serem. To jeszcze ładnie paruje. Będzie chyba się wygodniej jadło, jak już to zjem. Dalej czuć ser. Jest dobrze. Nie no, bardzo smaczny ten sosik.
No, jest mega pyszny. Ale ja myślę, że się pobawię w łyżkę stołową, bo chwilę to zejdzie. No, już drugą łyżkę biorę. Dobra. Chyba tak będzie. Tak będzie łatwiej. No jak widzicie, dozuje się w taki sposób, a nie inny. Może to nie będzie pełna łyżka, ale też to nic nie wniesie. No, są tu drobiny papryk, bo tu widzę. Nie jest to taka niepełna stołowa. Jest naprawdę gęsty. No jednak Pixiego zaskoczę tym, akurat, że ja stwierdzę to, co się sprawdza przy większości sosów, czyli najpierw ta słodycz, a jednak później ostrość na końcu, a nie odwrotnie. Z tego, co mi powiedział, to mnie akurat zdziwiło, że jak sos może odwrotnie działać. To też na początku była jakaś mniejsza słodycz, a teraz dalej jest smak papryk, ale wchodzi ostrość przede wszystkim i ona zostaje. Teraz pojemy makaronu, bo za chwilę drugi sos. Mm, sos w ogóle nie zabił dania. Dalej smakuje makaronik bardzo pysznie. Byłem tu kiedyś na deep dishu, ale te makaroniki naprawdę super. Raczej w innym lokalu. To było coś innego kiedyś. No już się cieplej robi. Czuję, że się temperatura podnosi. Polecimy z następnym sosem, bo czuję, że będzie to mega długie, a tego akurat nie chcę. Chyba nie ma jakiejś opcji, żeby na szybko robić te sosy. Ciężko jest bardzo. Chyba chcąc, nie chcąc będą dziesięć minut. No nie da się inaczej. Wyczuwalny sosik, nie zabija, nie, nie zabija w ogóle makaronu, dania, jest pyszny. Ostrość już dość znacząca, ale nie jakaś hardkorowa. A my idziemy do drugiego sosu. Już od razu zaznaczam, że nie wiem, czy dokończę całą porcję na wizji, bo nie chcę, żeby film się ciągnął w nieskończoność potem. Więc tak, tym, tym razem dziewięć na dziewięć. I to jest tak. Born in Hell. Piekielna uczta dla twoich kubków smakowych. Słodycz na otwarciu. O, i się pobrudziłem. Później już tylko cierpienie, tylko dla prawdziwych twardzieli. Skład. Primotali. Primotali sześćdziesiąt pięć procent. I właśnie tutaj nie ma Karoliny, o czym mówiłem wcześniej. Chipotle dwadzieścia procent, Dragon's Breath pięć procent. No i reszta standardowo. A nie, no pomidory suszone, melasa, grillowany czosnek, ekstrakt kapsaicyny dziewięć milionów S H U, przyprawy, witamina C. No i później te wszystkie przeciwwskazania. Dalej czuję ostrość po tym pierwszym, ale nie jest jakaś duża. Oby tego się dozowało trochę lepiej. No już się musiało odbić. No, buteleczka bardzo ładnie zrobiona, no, jak mówiłem, bardzo dużo szczegółów, ciężko to pokazać na jednym kadrze, ujęciu. No, ten zdecydowanie pachnie mocniej. No, ale powiem Pixiemu, że no, no ten sos akurat u góry jest, jakby to powiedzieć, sos przeszedł w dolną część butelki, rozwarstwił się, bo zaraz zobaczycie, jak będzie się dozować. Pixie o tym mówił, że będzie troszeczkę trudniej go wydozować.
A jestem pewnie pierwszy i troszeczkę królik doświadczony ze mnie. A tutaj konsystencja tak poleciała na raz, tak jakbym trochę ketchup, taki przecier pomidorowy typowo wylał na, znaczy wylał. O, tak wygląda, złapał ostrość. Trochę kapło, dobra. Dodam sobie do tej części. Aha, to nie było wszystko. To jeszcze trochę. O, teraz myślę, że już jest. Tutaj wjedzie ostrość z dodatkiem dziewięciu milionów. Chcę sobie jeszcze troszeczkę tego makaronu zostawić na później. To już od razu wyczuwalny ekstrakt. Przeskok jest znaczący. To nie to są zupki od Vifona, że jesz pierwszą i drugą jesz i nie czujesz różnicy prawie że. No, tu już jest tylko akurat chyba te walory smakowe troszeczkę przyćmił ten pierwszy sos, bo praktycznie jest taki sam, no niczym to się nie różni. Teraz po prostu wjechała ostrość większa. Chociaż nie aż tak bardzo goryczkowo, jakby się mogło wydawać. No ale już jest naprawdę wyczuwalna ta ostrość, już czuję, że robi mi się coraz bardziej ciepło. Myślę, że łyżka to już będzie trochę hardkorowa. Daje o sobie znać na pewno. Cały czas jest smacznie, ale już przy tej ilości, przy tej temperaturze ma się już takie lekkie wrażenie, że no zaczynasz się już najadać nagle, ale to moim zdaniem jest też wrażenie przez ostrość sosu i temperaturę, bo ten makaronik cały czas był ciepły. Trochę tego jeszcze makaronu, bo tam ser zostanie. Zostawię na później. Teraz jeszcze ostrość jeszcze bardziej wychodzi na wierzch. Walory smakowe bardzo, no, są identyczne jak ten, przy tym wcześniejszym. Bardzo się pokrywają. Teraz już fajnie poszło z dozowaniem. Pokażę tą łyżkę. Tak wygląda. No, mi się wydaje, wygląda na bardzo podobną do tej pierwszej. No, ostrość już jest coraz większa. I mógłbym powiedzieć, że naprawdę ciekawy sos, ale wolę chyba już mieć to za sobą. Robi mi się coraz cieplej. No to co? No, prawie stołowa. Lecimy. Hmm. Na początku bardzo przyjemny, słodki, dopóki go nie przełknąłem, yy, nie była wyczuwalna ostrość. Bardzo fajny. A teraz zobaczymy, co się stanie. No, wchodzi tak gorzkość też papryk trochę. Naprawdę fajny zawodnik. No, jest dobrze zbalansowany między ostrością dla mnie, a, a właśnie smakiem. Nie jest przegięty w, w jedną albo w drugą stronę. Chociaż te dozowanie mogłoby być lepsze. No jest to taki sos, który zaczyna już no, naprawdę działać.
Ślina się generuje. Na żołądek chyba zaczyna już wchodzić lekko. No, przynajmniej pewnie ten pierwszy. Albo drugi z, z ekstraktem. No, na podbicie smaku trochę pomidorowego. Wziąłem ten pomidorowy, od razu żyletki się też pojawiły. Dalej jest trosze, troszeczkę ciepły. No i mam wrażenie, że ten już wchodzi na żołądek lekko. No, czuję, że pocę się, to na pewno. Lekko już oczy mrużę, czyli jest dobrze. Nie no, ostrość naprawdę dobra. No, cały czas trzyma, cały czas jest ostro na ustach. No, ten już dla początkujących zdecydowanie nie jest. Nie polecam początkującym, bo będą mieć z nim duży problem. Ale pod względem smaku, wow, naprawdę dobry. A składnikiem tej papryki też spotkamy się na Chili Feście. Będę miał okazję jeszcze pojeść. Primo Tile. No jest dość ciepło tutaj. Myślicie, że coś się wydarzy? Nie, nie wydarzy się, ale trzyma ostrość cały czas ten sos. Nie chcę tylko filmu po prostu przedłużać. A mogę tutaj posiedzieć, a potem sobie dojeść smacznie jeszcze naprawdę dobry makaron. Odwiedzę jeszcze kiedyś te miejsca. No, etykieta też dojechana. Dużo, dużo szczegółów. Dwóch gości, którzy naprawdę robią swoją robotę, nie? Odpowiednio. Sos mogę polecić, tutaj się więcej nic nie wydarzy. Trzyma się ta ostrość. Najwyżej załączę sobie stoper i napiszę Wam, ile mnie trzymało, bo nie chcę przedłużać. Naprawdę polecam. Mega pyszne sosy. Ten no, re- rewelacyjny. W mniejszej ilości, nie z łyżkami stołowymi mógłbym go jeść i byłoby całkiem też przyjemnie na co dzień, więc łapka i polecam, naprawdę super produkt.